Pozycją, która świetnie wzmacnia obręcze barkowe i ramiona, co przydaje się na przykład do balansowania na przedramionach, jest modyfikacja pozycji Bakasany, tak zwana baby bakasana. Jest to też świetna pozycja dla osób, które doznały kontuzji nadgarstka, ale nadal chcą pracować nad wzmocnieniem ramion i nie tracić dotychczasowej pracy, ponieważ tutaj w tej pozycji opieramy całe przedramiona na macie i wtedy nie obciążamy nadgarstków. Pozycja wygląda w ten sposób, że układamy przedramiona na macie, łokcie na szerokość barków, mocno dociskamy całe przedramiona do maty i również dłonie. Unosimy się, zaokrąglamy plecy, wsysamy brzuch, przechylamy ciężar ciała na przód, układamy kolana na przedramionach jak najbliżej pach i unosimy nogi do góry. Stopy jak najbliżej pośladków, patrzymy przed siebie, staramy się nie zapadać w ramiona. Możemy tę pozycję również wykonać z pomocami. W sytuacji, kiedy rozjeżdżają nam się łokcie, nie jesteśmy jeszcze w stanie utrzymać ich w miejscu, możemy odmierzyć sobie na szerokość barków pasek, umieścić go w przedramionach, na przedramionach, chwycić kostkę, objąć kciukiem i palcem wskazującym, ułożyć przedramiona na macie, unieść biodra, zaokrąglić plecy, wessać brzuch, przechylić się do przodu, unieść jedną nogę, drugą, patrzeć przed siebie. Po zakończeniu pozycji możemy odpocząć w pozycji Adho Mukha Virasana.